Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Smalczyk, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie parę prostych, spoconych trików, które na pewno wam się przydadzą w Fortnite. Nie powiem, ostatnio mnie zaskoczyliście, bo zostawiliście dwieście łapek w pierwszą godzinę, więc robię dla was konkurs na tysiąc fałdolców, tak jak obiecałem. Wymogiem, aby wygrać, jest zostawienie lajka, sub z dzwonkiem na kanale oraz napisanie w komentarzu waszego niku oraz dlaczego to wy macie wygrać. W następnym odcinku będą wyniki konkursu, więc ja wam wszystkim życzę powodzenia oraz zapraszam was do materiału. Dobra, a więc pierwszy trik polega na tym, że jesteśmy w stanie wejść shockwave'em w bardzo łatwy sposób do boksa naszego przeciwnika i będzie on totalnie zaskoczony. Teraz zobaczycie to w przyspieszonym tempie, jak to mniej więcej zrobić, a zaraz wytłumaczę wam co i jak. Jak widzieliście, Domson dostał piękną dwusetę, więc teraz pokażę wam, co musicie zrobić, aby zrobić samemu takie zagranie. A więc tak, jeżeli wasz przeciwnik jest w boksie, to po prostu musicie podejść do jego boksa, uważajcie tylko, aby on nie piknął, stawiacie daszek, rzucacie shockwave'a mniej więcej gdzieś tutaj na środek tego daszka, bądź też jedną, drugą, tak jak teraz widzicie na materiale. Rzucacie, podchodzicie do ściany i jesteście w boksie waszego przeciwnika. A teraz możecie zrobić co chcecie, czyli nie wiem, na przykład stawiacie schody, edytujecie je, czy też nie wiem, stawiacie daszek i po prostu zabijacie waszego przeciwnika. Ja tego nie będę robił, ale wiecie jak jest. Dobra, a więc do drugiego triku potrzebujemy shockwave'a, a więc tak, boksujemy się koło boksa naszego przeciwnika, coś takiego jak sami teraz widzicie. Następnie musicie postawić daszek, który edytujecie w ten róg, gdzie jest, gdzie nie ma boksa waszego przeciwnika. Rzucacie shockwave'a po prostu na środek tej ściany, złączenia tych dwóch ścianek, odsuwacie się jak najdalej możecie i po prostu walicie pompę do waszego przeciwnika. Myślę, że coś naprawdę łatwego, a zaufajcie mi, jest to O P. Zobaczcie tylko, że totalnie nie mam czasu na reakcję. Chłop se wchodzi i mnie jeszcze pałuje. Dobra, przejdźmy do sposobu numer trzy. Dobra, a więc do trzeciego triku musiałem znowu wrócić do trybu kreatywnego i cały ten trik będzie polegał na tym, że jest pewien fajny exploit z, z crashpadem, który został urozmaicony w pewien sposób. Zresztą teraz zobaczcie w przyspieszonym tempie, jak to wykonać, a zaraz zobaczycie to w spowolnieniu. Jak sami widzieliście, Domson znowu bez żadnych szans, a teraz pokażę wam, jak to zrobić. Dobra, a więc tłumacząc wam na spokojnie, do tego triku oczywiście potrzebujecie crashpada. I tak, na początku powinniście sobie zedytować ścianę, zanim ją postawicie, czyli macie tak zwany pre-edit, czyli na przykład macie ścianę tak jak ja. Stawiacie, macie taką, bądź też nie wiem, na przykład taką, to już jest tylko i wyłącznie wasza kwestia, jaką chcecie postawić. Ja przeważnie wybieram taką opcję, więc też tak zrobię. Następnie musicie koło boksa waszego przeciwnika, musicie postawić daszek, rzucić crashpada, ważne jest tutaj, aby to była dolna część tego daszka.
I następnie stawiacie ścianę. Teraz możecie znowu albo dać po prostu pompę przeciwnikowi, ponieważ nie będzie się on spodziewał takiego zagrania, że ściana będzie po prostu od razu zedytowana, bądź też jakieś schody, daszek, edycja tradycyjnie i walicie dwusetę w głowę. Myślę, że S-Club, widzowie. Dobra, czwarty trik wygląda na ciężkiego, aczkolwiek zaufajcie mi, chwilę go przećwiczycie i będzie on bardzo łatwy dla was. I polega on na tym, że jak wchodzicie do boksa waszego przeciwnika, podmieniacie mu ścianę, stawiacie schody, to edytujecie schody najpierw w taki sposób, jak widzicie na materiale i następnie od razu edytujecie tak, przez co wasz przeciwnik miśnie na was pompę i macie łatwą dwusetę na nim. Zresztą zobaczcie sami w przyspieszonym tempie. Zresztą zobaczcie, jak bardzo O P jest ten trik do wykorzystania po prostu w gierce. Jak widzieliście, znowu wasz przeciwnik nie miał totalnie czasu na reakcję, przez co został on zabity wręcz perfekcyjnie. Dobra, a więc tak, aby to wykonać, po prostu podmieniacie ścianę, stawiacie schody, następnie edytujecie je po prostu totalnie w drugą stronę. Jeżeli już się na nich znajdujecie wraz z waszym przeciwnikiem, edytujecie je w tą stronę, aby wasz przeciwnik po prostu spadł i zmisował pompę. Wy wtedy również spadniecie i po prostu jesteście w stanie celować w jego głowę i po prostu walicie mu dwusetkę. Zaufajcie mi, praktyka tego triku nie jest aż taka szybka, aczkolwiek jeżeli to wyćwiczycie sobie, to zaufajcie mi, efekty będą bardzo, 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 ale to bardzo O P, więc, więc ja wam serdecznie polecam ten sposób, a my przejdźmy sobie do kolejnego sposobu, zresztą już chyba szósty. I tym oto sposobem przeszliśmy do sposobu numer pięć, który jest bardzo O P do zastosowania, aczkolwiek bardzo mało osób z niego korzysta, więc ja wam go polecam serdecznie. A więc tak, polega to na tym, że aby zmylić naszego przeciwnika, na początku edytujemy sobie tutaj daszki na right picka, czyli mniej więcej robimy coś takiego i po prostu wasz przeciwnik będzie się spodziewał, że wy podskoczycie i będziecie chcieli mu dać jakąś pompę. Kiedy wy edytujecie ścianę na przykład w taki sposób, jak teraz robię to ja, i wybiegacie prosto na niego i dajecie mu dwusetkę w łeb. Zresztą zobaczcie, jak to komicznie wygląda i przy okazji wasz przeciwnik się was nie spodziewa totalnie. No zresztą zobaczcie sami. Dobra, teraz zobaczcie, jak to wygląda z mojego powa, a za chwilę pokażę wam, jak to wygląda z powa Domsona, bo naprawdę jest to coś O P. A więc tak, ja sobie edytuję ścianę, on teraz, jak sami widzicie, spodziewa się mnie, że piknę u góry. Ja edytuję sobie te rogi, na przykład, nie wiem, przychodzę tak gdzieś, że na przykład, nie wiem, taki pik robię i po prostu go trafiacie, zabijacie i jest S-klapik dla was. Zresztą zobaczcie, jak to komicznie wygląda z jego powa. Zresztą zobaczcie tylko, jak to wygląda z powa waszego przeciwnika. Próbujecie sobie podmienić ściankę, on tutaj robi right picka, spodziewacie się tu right picka, kiedy on wychodzi i po prostu was zabija. Tak jak teraz to sami zobaczyliście. Dobra, a więc w szóstym i siódmym sposobie znowu wracamy do shockwave'ów. Tym razem pokażę wam dwa sposoby. Pierwszy, pierwszy to będzie taki, jak wbić od góry do boksa naszego przeciwnika, a drugi jak wbić od boku, ale to jest mało znany sposób, więc zachęcam was do ich używania. A więc tak, pierwszy sposób to ten od góry, polega na tym, że musimy zbudować boksa koło kratki naszego przeciwnika i co najważniejsze, pod nami musi być daszek.
Ten daszek edytujemy w taki sposób, jak teraz widzicie na materiale. Ważne jest to, że musimy stać pod nim. I następnie rzucamy shockwave'a w samą górę tutaj pomiędzy tym daszkiem a tą ścianą, gdzieś w środek, oraz musimy podbiec do ściany i trzymamy cały czas W. Zobaczcie sami, jak to będzie wyglądać. Rzucamy, jesteście w boksie waszego przeciwnika. Na przykład możecie zrobić tu żółte schody i co, walicie mu bombę, skaczecie i jak jeszcze żyje, to się edytujecie i go zabijacie. Proste, proste. Zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda z połowa waszego przeciwnika, który znajduje się w boksie. Dobra, ja już jestem w boksie, teraz mój znajomy sobie rzuca shockwave'a i zresztą zobaczcie tylko, co się będzie teraz ze mną dziać. Chłop se wlatuje, dostaję dwieście w głowę i nie mogę nic powiedzieć, więc to był pierwszy sposób, a teraz zobaczcie sobie drugi. Dobra, a więc tak, drugim sposobem właśnie na wbicie, tym razem już z tego samego poziomu jak jest nasz przeciwnik, jest to, że zamiast po prostu wbijać na dwie kratki shockwave'em, co robi większość osób, to dobudowujecie kratkę koło boksa waszego przeciwnika. Co jest ważne, stawiacie schody w taki sposób, tak jak teraz widzicie, czyli jesteście odwróceni od niego plecami. Następnie rzucacie shockwave'a gdzieś w środek ściany i co ważne, musicie się zbliżyć jak najbliżej schodów możecie, czyli rzucacie i trzymacie S. I wtedy jesteście w boksie waszego przeciwnika S albo po prostu gałkę do tyłu, tak po prostu abyście się cofnęli i po prostu walicie pompę i jest S-klapik. Dobra, ja już jestem w boksie i teraz czekamy tylko, aby mnie skarcił mój przeciwnik. <laughs> Zresztą, no zobaczcie sami. Nawet gdybym nie miał bardzo dobrej reakcji aimowej, to po prostu on by mnie wyeliminował w bardzo łatwy sposób. I co? W sumie tyle z tego sposobu. Jeszcze został nam ostatni sposób, więc ja was zapraszam do niego. No i w sumie tyle. I w ostatnim triku powracamy znowu do gas cannona i trik ten polega na tym, że jeżeli wyrzucimy kanister i strzelimy w niego, jak on wybuchnie, będziemy bardzo łatwo w stanie podmienić ścianę naszego przeciwnika. Zresztą zobaczcie sami, strzelam raz w kanister, całą ścianę podmieniam. I co? Misuję edycję, a tak naprawdę zabijam mojego przeciwnika. I oto tym akcentem kończymy ten materiał, więc co, ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Kiedyś się zostawcie suba u chłopaków, których macie w opisie, bo oni mi dzisiaj pomogli. I co, przypominam jeszcze raz o konkursie i co, nara! Pożegnajcie się teraz, to jest ten moment.
Siemano.
Siemka.